Witam Was serdecznie w nowym filmiku na kanale The Crazy Pyro Team i dzisiaj będzie taki filmik zgoła inny, bym powiedział, ponieważ raczej takich filmików nie robiłem, ale stwierdziłem, że w tym roku coś takiego nagram, ponieważ dużo się dzieje i fajnie, że tam jak pokażę Wam od drugiej strony, jak to wygląda u mnie to ostatnie, jak to wyglądają u mnie te ostatnie dni przed Sylwestrem, przygotowania i w ogóle. Dzisiaj mamy środę, dwudziestego dziewiątego grudnia i nagrywam właśnie dla Was vloga. Jest godzina piętnasta. Dzisiaj musiałem rano wstać i jechać na badanie krwi. Tam później parę rzeczy porobiłem, bo jutro mam mieć rezonans. Akurat się tak trafiło, że tuż, tuż przed Sylwestrem. No ale jak była możliwość zrobienia tego szybko, to chciałem skorzystać oczywiście. No i jakoś to w żadne plany mi, z żadnymi planami mi nie koliduje, więc nie ma problemu. No i co? Jadę teraz właśnie odebrać wyniki z tych pobrania, z tych pobiera, pobrania krwi. No i muszę wjechać na miasto, więc i tak skoro będę na mieście, na mieście, to przejdę się po jakichś straganach i tak dalej, bo myślę, że tam jakieś ciekawe rzeczy może uda mi się znaleźć. I oczywiście tutaj jeszcze przy okazji pozdrawiam wszystkie osoby z live'a, donatorów i w ogóle, <laughs> także pozdro. No i właśnie jeszcze na sam temat tego, co będę robił, to się spotykam z grupką znajomych z liceum i też będzie mała pewnie narada z osobami, którymi spędzam razem Sylwestra. Taka, wiecie, organizacyjna, więc tak to wygląda. Tutaj, jak widzicie, mam też przygotowane wszystkie petardy na karabinki i w ogóle, więc to też będziemy sobie dzisiaj robić. Przynajmniej ja to będę robił. Jak tylko wrócę, to zacznę karabinki robić. A co ciekawego, to przyszedł mi jeszcze dzisiaj przewód hamulcowy do roweru w tym kartoniku i nawet nie miałem dzisiaj czasu, żeby iść go założyć. Także na razie nie mam rower, na rowerze hamulców, ale pewnie jutro bym i tak nie jeździł, tym bardziej w Sylwestra, więc to sobie spokojnie zaraz po nowym roku ogarnę. Jakby ktoś nie wiedział, mam drugi kanał z kontentem rowerowym, także zapraszam na kanał Elegancko, bardzo prosta nazwa, taka mała reklama. Zrobiłem dla Was filmik z testów fajerwerków z marketów. Dzisiaj wleci jeszcze filmik z testu zestawu z Intermarché albo z testu fajerwerków z Kauflanda. Także tego się spodziewajcie. Znaczy to ten vlog będzie w ogóle pewnie po wszystkim jako trzeci bonusowy filmik w tym dniu. Jak widzicie, tam filmik już jest dodany, będzie on opublikowany, zaplanowany na piętnastą trzydzieści. No i ja teraz już nie przedłużam, tylko lecę po te wyniki. Lecę na stragany, lecę do znajomych i będę to po prostu nagrywał. Co tam się będzie ciekawego działo, tylko będę nagrywał to raczej z telefonu, a tylko wstęp, takie zakończenie vlogaska będzie z kamery, jak będzie jakiś timelapsik zrobienia karabinków na przykład, także let's go. Stara, dobra eksplozywtujeczka. Ale to jest dobre.
Środek miasta i pięknie strzelają. No, to cała wyrzutnia poszła, ale dopiero ostatni strzał zdążyłem nagrać. Sorry, że nagrywam w pionie, a nie poziomie, ale tak mi się włączyło nagrywanie. Byłem na tym pierwszym stoisku i niestety jest lipa. Nie było totalnie nic ciekawego, sama Hesja, sama jakieś duże wyrzutnia, nawet nie było ciekawych rakiet, ani fontan, no nic, co by chociaż trochę przykuło moją uwagę, więc po prostu sobie odpuściłem. Teraz idę tam do szpitala, odbieram wyniki, idę do znajomych. No i lecimy do domu przygotowywać się na Sylwka. Jestem jeszcze w takim miejscu, gdzie byłem ciekawy, jak tu te fajerwerki wyglądają. W sumie jestem zdziwiony, bo jest dopiero po osiemnastej trochę i tu było jakieś centrum fajerwerków Records, może będzie coś o tym na internecie. I było tutaj właśnie dużo billboardów i tak dalej, że są sprzedawane fajerwerki, więc chciałem się tutaj przejść, nawet pogadać, zobaczyć to jakieś ciekawe rzeczy, i jakie są ceny przede wszystkim. No a niestety nie ma tutaj zupełnie nic. U mnie pogoda tak w ogóle jest całkiem okej. Jest takie coś, że padał deszcz, teraz przymroziło i na chodnikach widzicie, jak się błyszczą. To jest lód, ale na dole nie ma lodu, więc warunek jest dobry. Miał dzisiaj padać. Nie padało, tylko tak troszkę mrzawiło przez jakąś chwilę, więc jest spoko. Już wracam do samochodu, sobie tutaj zaparkowałem pod takim innym szpitalem. Ale tutaj można parkować, oczywiście to nie jest żaden problem. O, tutaj widać, jak się błyszczy to wszystko, widać, że jest lód. To dzisiaj kupiłem sobie kamerę, którą już kiedyś miałem i nagrywałem swojego czasu nią na kanale dużo rzeczy i była całkiem spoko, bo nie jestem pewien na sto procent tej kamery, jej baterii i w ogóle, więc będę miał ewentualnie zapasową kamerę na Sylwestra. Jeszcze przetestuję je dokładniej, zobaczę, która lepiej nagrywa, która ma fajniejszy mikrofon, bo to też jest ważne. No i będę, yy, i od tego będzie zależało, którą będę Sylwestra nagrywał. Jutro kamera powinna dotrzeć, także spoko. Wsiadam do swojego pirowozu i jadę. Jak widzieliście, właśnie byłem w Auchan i było to zaskoczenie, ponieważ pojawiło się kilka nowych produktów. Pojawiły się też rakiety szelkowe, czyli tam Mephisto, Cyborg, Android i tak dalej. I tutaj był kolejny szok, ponieważ yy, te rakiety nie były po siedemnaście złotych jak w Kauflandzie, tylko po dwadzieścia pięć złotych. No więc cieszę się, że kupiłem sobie trzy na zapas w Kauflandzie te rakiety, yy, <laughs> także bardzo spoko. Yy, no i co? No myślę, że za dwadzieścia pięć złotych i tak to nie jest tragiczna cena za tak fajne rakiety, no ale zdecydowanie lepiej kupić coś za siedemnaście złotych niż za dwadzieścia pięć czy dwadzieścia sześć ziko, jak ma to miejsce w Auchan. Zresztą widzieliście, tam nagrywam taką małą przebitkę, także zobaczycie sobie mniej więcej co jest, a według mnie nie ma nic ciekawego. Także ja lecę teraz do domu, wybierałem kasę, idę kręcić karabinki, no i... No i co? No i chyba tyle będzie z tego dzisiejszego vloga z dwudziestego dziewiątego grudnia.
Dobra, ja już wróciłem do domu. To stąd mogę zabrać, to już pójdzie do wywalenia na śmieci. Tu jeszcze mam ten kartonik i przewód hamulcowy. To najpierw nagram dla was jakiś timelapse z karabinka, zmontuję wam vloga, dzisiaj będą aż trzy odcinki. I idę do garażu to zakładać. Mam nadzieję, że wyrobię się mniej więcej jakoś przed dwudziestą drugą, żeby zrobić jakiegoś live'ika jeszcze dzisiaj. Bo wiem, że się ostatnio wam live'y podobały i chcecie, żeby były kolejne. Także o to się postaram. Robimy sobie jakiś karabinieczek. No i to będzie chyba na tyle w tym dzisiejszym filmiku. Jutro przyjdzie nowa kamera, więc napiszcie pod tym filmikiem, jeżeli chcielibyście, żebym jutro też nagrał takiego vloga. Mam nadzieję, że jutro udałoby się pójść na jakiś fajniejszy stragan, jakieś fajne miejsce z pirotechniką, w którym jeszcze w tym roku u siebie nie byłem. Yy, Także napiszcie, jeżeli chcielibyście taki filmik, bo jutro też będzie się działo trochę pod tym względem, że będziemy przygotowywać się po prostu do Sylwestra. Pod takim względem, że pewnie weźmę kasę, Kasię, wezmę kolegę i będziemy robić jakieś zakupy przed imprezą sylwestrową, więc to też może być dla Was ciekawe. Jeżeli chcecie taki filmik, to napiszcie to w komentarzu. A teraz lecimy z yy, finalnym timelapsikiem, którym się z Wami pożegnam w tym materiale. Także dzięki za oglądanie. Widzimy się już wkrótce na Lewika dzisiaj zapraszam oczywiście. Koło dwudziestej drugiej powinien się pojawić. No i co? No i widzimy się wkrótce, może nawet jutro w podobnym filmiku, jeżeli takiego byście sobie zażyczyli. zażyczyli.